No cześć. I kolejny fajny odcinek Picarda za nami. Odcinek bardzo fajny. Picard pogodził się z Rikerem, chociaż nie wiem, dlaczego wszyscy na niego wołają Riker, jeżeli po Star Treku Nemesis, gdy wziął ślub, przyjął nazwisko Troi. No ale tu taka mała nieścisłość. A jeżeli chodzi o odcinek, to bardzo fajny. Okazało się, że pani doktor przewidziała skoki energii. Okazało się, że są w kosmicznej istocie i wpadli na pomysł, jak wykorzystać właśnie skoki tej energii do uruchomienia statku, popłynięcia na fali, co bardzo fajnie mi wyszło. No, w międzyczasie mamy tutaj przebitki sprzed 5 lat, gdy w barze Picard opowiada kadetom, młodym adeptom Gwiezdnej Floty swoje przeżycia, można powiedzieć przygody. W międzyczasie Picard rozmawia ze swoim synem, uzewnętrznia się. Dowiadujemy się, dlaczego kapitan Tytana nie cierpi Picarda i Seven of Nine, ponieważ był mechanikiem na jednym z okrętów, który brał udział w pierwszej bitwie z Borg, w której właśnie Locutus zniszczył flotę. Poza tym okazuje się, że nasz antagonista albo antagonistka jest również zmiennokształtną istotą. Seven of Nine pracuje nad znalezieniem sabotażysty, co finalnie się udaje. Na szczęście. Jeżeli chodzi o samą animację i efekty specjalne, to naprawdę bardzo fajne. Bardzo podoba mi się design tego okrętu. Bardzo fajna jednostka, fajnie zaprojektowana. Widać, że to taki statek do zwartej zabawy, jak się ma pomysłową załogę. No a pomysł płynięcia na fali energii jest rewelacyjny. Na samym końcu Riker wykorzystuje sztuczkę, którą wykorzystał przeciwnik. Mianowicie wziął i rzucił w przeciwnika asteroidą za pomocą wiązki holowniczej, więc tutaj duży plus. Bardzo fajne rozwiązania. No, trochę brakowało mi Worfa, ale odcinek na plus. Naprawdę widać, że włożono tutaj dużo serca i pomysłów właśnie w napisanie scenariusza, że aktor grający Rikera jest tutaj też reżyserem. No to na pewno dużo daje, dużo fajnej zabawy, fanserwisu. No na pewno warto obejrzeć. Tyle na dzisiaj, dzięki i do zobaczenia następnym razem, hej.